Zbieram od ludzi dane wrażliwe i poświadczają mi swoim PESEL-em i numerem dowodu, że ja to ja. Bo się okazało, że coraz więcej urzędów stanu cywilnego zmienia imię na podstawie tego, że jest po prostu używane. Bez zmiany PESEL-u i to, to chcę zrobić. Muszę udowodnić, że e, to imię mam używane. Mieszkam w takim mniejszym mieście na Śląsku. Dużo ludzi, których mijam na ulicy, to znam, ale nie wiem, czy oni mnie kojarzą. Patryk! Mów Patryk, tak wszyscy mówią. Tak naprawdę to jest dobra wola urzędnika, co on uzna za dowód. Na Facebooku bardzo często przechodzi, że w pracy się funkcjonuje pod takim imieniem i nazwiskiem, jakieś przesyłki. Czujesz, że w twoim życiu coś się nie zgadza, czujesz, że jest nie tak i jeszcze widzisz innych ludzi, którzy tak żyją i cieszą się z tego, żyją dalej. I to też tak wyglądało, że jedna osoba z grupy wsparcia jeździła do lekarza, do Katowic.
Jadę do Katowic. To też chcę jechać, to to niech ustawi sobie termin na ten sam dzień, to zabiorę autem.
Zebrała się nas czwórka. Jak to się śmialiśmy, transbusik do lekarza.
Michał.
Patryk. Mów Patryk. Po szesnastej wszyscy tak mówią.
No tak.
Dziwne, co?
Czemu?
No, że w pracy jestem nim, a po pracy nią. Wychodzę o szesnastej, potrafię za bramą jeszcze odebrać telefon jako Patryk. Koleżanki po pracy tak do mnie mówią. No a godzinę temu jeszcze było inaczej. Tam myślę w męskich zaimkach, funkcjonuję w żeńskich.
Szkoda nerwów.
Sorry, że tak zapytam wprost, ale... No właśnie, jak się umawiałeś, to jakie podawałeś imię?
No, jak dzwonię do lekarza, no to dzień dobry, ja do doktora takiego i takiego, no nazywam się tak i tak, bo jestem trans i... K. Nie lubię tego imienia i podaję tylko jak się umawiam do lekarza albo jak mam taką konieczność, że... Konieczność.
Ja mam Patrycja w dowodzie. No też jeszcze tego nie zmieniłem.
Pierwsza wizyta?
No pierwsza.
Dawno temu wiedziałeś?
I tak i nie. Do pewnego wieku myślałem, że tak ma każdy. Że jak przychodzi okres, to tego nienawidzę, że nie znoszę swojego ciała pod kątem dużych bioder i wcięcia w talii, tego, że nie mogę dopasować spodni. Pierwsza gimnazjum, mam problemy hormonalne i wstrzymaną miesiączkę. Chcą mi to naprawiać, ale na co mi to naprawiają? Po co? Na U S G patrzą na narządy. Trzustka, tarczyca, jajniki, macica. Niech mi to najlepiej wytną, po co w ogóle to naprawiać? Przyjaciel mi powiedział, ty cierpisz, zrób coś z tym.
Ja to myślałem, że jestem jedyną osobą na świecie, która ma takie pro- problemy.
Jak krótko?
Tak całkiem krótko.
Szkoda będzie.
Kiedyś miałem bardzo długie włosy. Potem takie do ramion.
Pomarańczowe?
Jeszcze przed tranzycją mam fazę na farbowanie. I są całkiem kolorowe. Zielone, fioletowe, pomarańczowe, no albo różowe, ale róż się spiera i zostają pomarańczowe. I różne kolory się zmieniają. Z tych kolorowych ścinam, z krótkich już nie farbuję.
No, ja też miałem takie do ramion, ale ściąłem, kiedy jeszcze miałem piętnaście lat. Tylko wtedy mi mówili, że moje włosy byłyby silniejsze, bardziej by mi pasowało. A jak poszedłem do domu, no to wszyscy w szoku.
Aż tak.
A miałem taką męsko-kobiecą fryzurę, taką neutralną, tu grzywka, były trochę dłuższe niż teraz, no bo wtedy jeszcze bałem się tak na krótko jak teraz. Do pewnego czasu próbuję się ubierać jak normalna dziewczyna, no ale czuję się niekomfortowo, jakby to do mnie nie pasowało. I w końcu uświadamiam sobie, że lepiej czuję się w męskich ciuchach i wyglądzie. Przepraszam, że nie mogę być już dłużej waszą córką. Czuję się chłopakiem, mówcie do mnie Michał.
Tak wprost?
Gdzie to? Mam piętnaście lat, idę do kościoła i piszę to w es em esie do rodziców.
I co oni na to?
Nie akceptują tego.
No a ja długo się wstrzymywałem, żeby powiedzieć mamie. Robi w sumie całą robotę za mnie. Mi jest trudniej to powiedzieć, niż jej zaakceptować.
No to masz fajnie.
No a ty co wtedy robisz?
Chcę, żeby mi przeszło. A potem zmieniam na Facebooku płeć, że w danych nie jest kobieta, tylko mężczyzna. Tylko jakaś koleżanka mojej mamy zwraca na to uwagę, jest awantura, więc znowu zmieniam. Są takie myśli, że...
Może to minie.
No nie? Ale po próbie samobójczej trafiam do szpitala psychiatrycznego dla dzieci i młodzieży. No i tam wszyscy mówią do mnie Michał, bo myślą, że jestem chłopakiem. No to piszę do rodziców list, w którym przepraszam, że nie mogę być ich córką. Kłócimy się przez telefon oddziałowy.
Czyli dalej nie przyjmują tego.
Teraz jest w porządku. Bo psychiatra mojej mamy, moja mama przez ten mój zjazd psychiczny też się źle czuje i ten psychiatra, wiesz co jej mówi? Że lepiej mieć żywego syna niż martwą córkę. I to jakoś trafia.
Ja miałem jeszcze taką rozterkę. Powiedziałem rodzicom, że rezygnuję ze szkoły, ale jeszcze nie wiedzieli dlaczego.
To znaczy?
No bo w szkołach makijażowo-wizażowo-charakteryzatorskich pracuje się na sobie wzajemnie. Więc ścinając włosy nie daję nikomu włosów do pracy. Uczysz się gdzieś?
Chcę iść na studia graficzne.
Fajnie.
No. Maluję obrazy, rysuję. Skończyłem szkołę policealną, florystykę. Wcześniej chodziłem do technikum i... W mojej klasie w technikum były trzy kierunki. Grafika, czyli mój, elektrycy i mechanicy. No. No i jak się wyautowuję, to każdy z tych grafików, z którymi się koleguję, to się ode mnie odwraca. Dużo elektryków i mechaników mi dokucza.
No a nauczyciele?
No, jak próbują coś robić, no to jest jeszcze gorzej. Więc siedzę cicho albo pokazuję klasie środkowy palec. Ale, ale na studniówkę idę z moim najlepszym przyjacielem. No, jesteśmy jedyną męską parą. I potem jak idę do toalety dla mężczyzn, to próbują mnie pobić. No. Nie pasuje ani do kobiet, ani do normalnych mężczyzn. Ale, s... no, ale skończyłem tę szkołę na szczęście. A ty? Co chcesz teraz robić z tą pracą?
No ogólnie to chciałem oficjalnie być Patrykiem i używać męskich zaimków też w kontakcie z klientami. Ostatnio nawet miałem spotkanie z zarządem.
Ej, słuchaj, wiem co i jak, nie? Wszyscy praktycznie wiedzą. Tylko powiedz, jak się do siebie zwrócić w socjalnym, bo yy, wiesz, część osób jeszcze nie wie i no nie wiadomo co, gdzie, jak to może powiedzieć. Jest tak.
<clears throat> Tak, yy, proszę.
Eee, chciałabym poprosić o spotkanie z zarządem.
Z prezesem.
Tak, mam ważną sprawę.
No, ale czy takie, to takie ważne, żebyśmy mieli jechać zaraz do Krakowa?
Chodzi o to, że chciał, chciałabym... Chciałabym powiedzieć, że... No więc... Chciałabym, żeby mówiono do mnie Patryk.
A, rozumiem. <clears throat> Okej. Mm, to słuchaj, no... To jakoś to załatwimy.
Proszę. Dzwonił twój szef i mówi, że chciałabyś o czymś porozmawiać, tak?
Tak, chodzi o to, że... Długo się zbierałam, żeby to powiedzieć. Pewnie część osób już sama się domyśliła.
Tak.
Chcę, żeby mówiono mi Patryk.
Patryk.
Tak, Patryk.
A. Oczywiście, Patryk. Ale wiesz, w jakiej jesteśmy sytuacji geopolitycznej? Dobrze. W takim razie trzeba będzie wprowadzić jakieś szkolenia. Tylko zastanów się. To jest ta, ta decyzja, tak? Czy tylko ci się wydaje i zaraz ci się odwidzi? Ja? Ja się dowiedziałam od twojego szefa przez telefon. Było mi bardzo trudno, kadrom musiałam powiedzieć.
Kadry już same się domyślały i widziały i nie było nic trudnego w kadrach. Już z trzydzieści osób wiedziało w pracy, ja już wtedy byłem na testosteronie i mogli zauważyć jakieś zmiany, że głos...
No, się załamuje.
Tak, no, że, że jest chrypka i po prostu... Ach. No już nie miałem wtedy okresu. Pamiętam skurcze przy jajnikach z jednej strony, taka ulga, z drugiej...
O. Ludzie myślą, że bycie trans to jest wymysł albo jakieś wymyślanie i to mnie strasznie triggeruje, nie? No. Ale odpuszczam. Nie noszę już nawet tęczowej torby, bo nie chce mi się użerać. Raz y, czekałem na przystanku i podszedł do mnie jakiś gościu i zaczął się przyglądać moim przypinkom na torbie. I zaczął się do mnie przybliżać i mówił, że mam mu oddać tę torbę. Zaczął mnie szarpać. Oczywiście byli ludzie na przystanku, nikt nie zareagował. No i tak było dwa razy. I poszedł sobie dopiero jak, jak go postraszyłem gazem pieprzowym, bo zawsze noszę przy sobie. Albo byłem też pod galerią i siedziałem na schodach. Podeszło kilku takich młodych facetów i zaczęli gadać, że mam schować tę torbę, bo pożałuję. I no, w sumie to poszli, jak powiedziałem, że są debilami. A, albo na przykład jak napiszę pod jakimś postem, bo jest pytanie, to zaraz zlatuje się jakieś stado i zaczyna mnie wyzywać, przeglądać mój profil i wytykać mi, że ja jestem chudy. A, albo piszą do mnie prywatne wiadomości, że mam się iść powiesić i takie tam hasła.
Zgłaszałeś to gdzieś.
Chciałem, ale nie chce mi się pieprzyć z debilami. Nie będę marnować czasu na takich ludzi.
Ale przecież ty w ogóle nie wyglądasz.
Dużo osób mi właśnie mówi, że, że nigdy by nie powiedziało, że jestem transfacetem. No ale ja mam takie wrażenie ciągle, że ja czuję się postrzegany jak prawdziwy facet cis. Że nie jestem taki jakby, nie chcę powiedzieć, prawdziwym facetem, ale nigdy nie będę takim normalnym facetem, jak każdy cis heteromężczyzna. Niektórzy nigdy nie będą patrzeć na mnie jak na takiego mężczyznę od urodzenia. No. Nie pasuje ani do kobiet, ani do normalnych mężczyzn.
U mnie często tak było, że uciekałem w taką stagnację. Izolowanie się od ludzi. Nadal będę się bać, że ktoś coś powie. Nadal będę się bać wychodzić, ale jest lepiej. Dawno temu zacząłeś?
A, y, brać hormony?
Mhm.
Dwa i pół roku temu?
I robiłeś coś jeszcze?
Cześć, mam na imię Michał i jestem osobą transpłciową. Moim największym marzeniem, odkąd tylko pamiętam, było pozbycie się piersi, które zawsze sprawiały mnie okropną dysforię. Niestety, koszt mastektomii to jest około siedemnastu tysięcy złotych do nawet dwudziestu pięciu i więcej. Dużo zainwestowałem w diagnozę transpłciową, yy, przez co opłacenie tego zostało, stało się jeszcze trudniejsze. Oszczędności pozwalają mi tylko na pokrycie około trzydziestu procent całego kosztu operacji, no i części badań potrzebnych dla mojego chirurga i anestezjologa. Nigdy nie myślałem, że będę zmuszony do zakładania zrzutki, ale uzbieranie tak dużej kwoty jest dla mnie niemożliwe do osiągnięcia samodzielnie. No a na wsparcie ze strony rodziny niestety nie mam co liczyć. Dlatego zebrałem się w sobie na odwagę i zdecydowałem się poprosić innych ludzi o pomoc. Chciałbym w końcu iść przez życie na własnych zasadach, słysząc niższy głos, jak mówię. Pewnego dnia przestać nosić binder, bez którego no teraz nie jestem w stanie wyjść z domu, a tak bardzo ogranicza ruchy, oddech, a przy tym wszystkim jest w stanie wyrządzić krzywdę dla kręgosłupa. Chcę być wreszcie sobą, po tylu latach. W ramach podziękowania za każde wpłacone dwieście złotych narysuję portret, rysunek dowolnego wysłanego przez was zwierzaka. Dzięki za każdą choćby najmniejszą kwotę. A, i choćby przesłanie tego dalej. No i tam udaje mi się zebrać pełną kwotę na operację w najtańszej klinice w Polsce dwie i pół godziny.
I po wszystkim.
No, nie do końca. Zostawiają mi za dużo skóry i muszę iść na poprawkę.
Słusznie.
Co ty? Najgorszy błąd. Dają mi źle znieczulenie.
Nie uśpili cię?
No, to nawet nie jest takie znieczulenie, że cię usypiają, tylko po prostu nic się nie czuje od szyi w dół. Ale chyba mi dają za małą, za małą dawkę i mimo, że mówię, że mnie boli, jak zaczynają operację, to oni mówią tylko, że mam się nie szarpać i mnie tak zostawiają. Trzymam cały czas pielęgniarkę za rękę i to jest masakra. Dają mi chyba głupiego Jasia, no ale dalej boli. czterdzieści minut.
Ale poprawili to.
Poprawili.
I jak to wyglądało?
Przeglądam się w lustrze i, i myślę, że, że mi się przewiduje. Że mi się wydaje. Że no nie mogę uwierzyć, że nie muszę nosić bindera. I, i w tym binderze, wiesz, ciężko oddychać, bolą plecy i żebra. Cały czas jest nacisk na klatkę piersiową. Ja to nosiłem ze dwa lata. Tak cały dzień, dwanaście godzin codziennie.
Zmiana dowodu, histerektomia, no i koniec tranzycji.
No, to jest jakby start od, od zera.
Ja bardzo nie chcę tej rozprawy sądowej.
To jest chore. Że trzeba pozwać rodziców.
Pozwałeś?
No ja, ja cały czas to odkładałem i odkładałem, ale koleżanka pomogła mi napisać do kilku fundacji w tej sprawie i dostałem dzisiaj pozew napisany.
No tak. No i nie sądzisz się nawet o imię, tylko sądzisz się o zmianę oznaczenia płci i zmianę PESEL-u. A później z tym nowym PESEL-em jest przypisane stare imię i nazwisko i dopiero idziesz do Urzędu Stanu Cywilnego. Dopiero na podstawie tego wyroku zmienić w ogóle dane?
No tak, ale, ale po tym całym procesie będę mógł mieć wreszcie legalną operację dołu, no, na którą i tak mnie nie będzie stać, ale, e, ale chcę właśnie tę histerektomię mieć jak najszybciej po zmianie danych, bo no, boję się, że będę mieć raka. Wiesz, że jak się bierze dłuższy czas testosteron, to mogą być zmiany.
Hmm. A pokażesz, jak to wygląda?
Mm. E, tak, e, tu masz e, stronę powodową, tu są moje dane. E, pod tym dane pozwanych, czyli moi rodzice. E,
Niniejsze powództwo zostało skierowane przeciwko obojgu rodzicom strony powodowej,
rodzicom strony powodowej, działając w swoim imieniu. Wnoszę o ustalenie, że strona powodowa to ja.
dla której w Urzędzie Stanu Cywilnego sporządzono
Sporządzono akt urodzenia o numerze. Jest mężczyzną.
i uzasadnienie.
No. I uzasadnienie. Nie czuję przynależności do mojej płci biologicznej, a swoją tożsamość płciową określam jako męską. Oznacza to rozbieżność pomiędzy poczuciem psychicznym płci, a budową ciała morfologiczno-biologiczną oraz płcią socjalną, metrykalną, które odczuwane są jako obce i należące do płci przeciwnej.
Powyższe było źródłem dyskomfortu i cierpienia, wobec którego zdecydowałem się podjąć odpowiednie leczenie zmierzające do dostosowania ciała do odczuwalnej tożsamości płciowej. Takie postępowanie jest jedynym, zgodnym z aktualną wiedzą medyczną, sposobem pomocy osobom transpłciowym. Pod-, polega ono kolejno na leczeniu hormonalnym, tranzycji społecznej polegającej na funkcjonowaniu społecznym w roli od, odpowiadającej odczuwalnej płci psychicznej. Ostatnim zaś krokiem są zabiegi chirurgiczne. Pozostaję pod opieką wyspecjalizowanego w sprawach tożsamości płciowej lekarza. Po przeprowadzeniu szeregu, szeregu specjalistycznych badań zdiagnozowano u mnie dysforię płciową i niezgodność płciową oraz wdrożono leczenie zmierzające do korekcji płci z żeńskiej na męską. Rozbieżność między płcią metrykalną a realizowaną przeze mnie płcią psychiczną nastręcza mi szeregu problemów i naraża na wiele niedogodności, ale i niebezpieczeństw.
Seekest thou the road to all that's foul and fair? Gather, sisters, fire, water, earth, and air.
Też głośniej?
Darkest hour, wake thy power, earthly and divine. Burn and brew with coven true, and glory shall be thine. Down, down, down the road, down the witch's road. Down, down, down the road, down the witch's road. Down, down, down the road, down the witch's road. Circle sown with fate, unlock thy hidden gate. Marching ever forward, neath the wooded shrine, I stray not from the path, I hold death's hand in mine. Primal night, giveth sight, familiar by thy side. If one be gone, we carry on, spirit as our guide. Down, down, down the road, down the witch's Down the witches, down, down, down the road, down the witches' road. Down, down, down the road, down the witches' road. Witches' blood and tears and gold, maiden mother crowed. The road is wild and wicked, winding through the wood, where all that's wrong is right and all that's bad is good. Through many miles of tricks and trials, we'll wander high and low. Tame your fears, a door appears, the time has come to go. Down, down, down the road, down the witch's road,
Down, down, down the road, down the witch's road. Down, down, down the road, down the witch's road. Follow me, my friend, to glory at the end.